W świecie projektorów można mieć świetny sprzęt, ale dopiero gdy połączysz go z odpowiednim ekranem, zaczyna się prawdziwa magia. Dziś pokażę Wam zestaw, który zmienia salon w prywatne kino klasy premium. Bez wiercenia, bez kombinowania, bez kompromisów. Przed Wami projektor laserowy krótkiego rzutu Formovie Theater i ekran nothingprojector Black Series. Duet, który potrafi naprawdę zaskoczyć. Dobra, zaczniemy klasycznie od unboxingu. Paczka przyszła naprawdę duża i ciężka. W końcu to ekran sto dwudziestocalowy, więc nic lekkiego. Waga to jakieś trzydzieści trzy kilogramy, więc lepiej mieć kogoś do pomocy przy wniesieniu. W środku mamy sam ekran w solidnej metalowej kasecie, pilot do sterowania, cztery gumowe podkładki, żeby nie porysować podłogi i żeby kaseta się nie przesuwała, kabel zasilający, wyzwalacz U S B, który pozwala połączyć ekran z projektorem, wtedy ekran sam się podnosi, gdy uruchomimy projektor. I oczywiście trochę papierologii. Całość jest dobrze zapakowana, bez żadnych luzów. Nic się nie przemieszczało w trakcie transportu, więc plus za jakość opakowania. I teraz najlepsze. Sam moment rozkładania ekranu. Wystarczy podłączyć do prądu i nacisnąć przycisk. I ekran zaczyna się powoli wysuwać z podłogi. To wygląda naprawdę efektownie, jakbyś otwierał jakąś ukrytą szafę z kinem domowym. Robi wrażenie, serio. No dobra, ekran rozłożony, wszystko gotowe, więc czas na konkrety. Co to w ogóle jest ten cały A L R i po co się to kupuje? A L R to skrót od Ambient Light Rejection. Mówiąc po ludzku, to specjalna powłoka na ekranie, która odbija tylko światło z projektora, a odrzuca światło z otoczenia, czyli to z okna, lamp, żyrandola i tak dalej. Dzięki temu obraz nie robi się wyblakły ani zamglony, tylko wygląda wyraźnie i kontrastowo, nawet jak masz w pokoju jasno. I teraz to, co najważniejsze. Przetestowałem ten ekran w dzień, w nocy, z zapalonym światłem, bez światła, a nawet zrobiłem porównanie obrazu wyświetlanego na tym ekranie i na zwykłej ścianie. I różnica jest ogromna. Na ścianie niby wszystko widać, ale kolory są wypłukane. Czerni praktycznie nie ma, a jasne sceny wyglądają, jakby ktoś wrzucił na nie filtr z Instagrama. Na ekranie A L R obraz od razu staje się głębszy. Czerń wygląda jak powinna. Kontrast jest znacznie lepszy, a kolory są żywe, ale nie przesadzone. Nawet jak włączyłem światło w pokoju, obraz nadal był czytelny i przyjemny do oglądania. I to jest największa przewaga tego ekranu. Możesz normalnie oglądać filmy, YouTube'a, mecze, grać na konsoli, bez konieczności zaciemniania całego pokoju jak w kinie. Ten konkretny ekran ma gain zero kropka sześć, czyli nie odbija wszystkiego jak lustro, tylko daje fajną, głęboką czerń i naturalny kontrast. Jest też dedykowany pod projektor typu ultra short throw, więc idealnie współgra z Formovie Theater, którego używałem do testów. Do tego mamy kąt widzenia sto siedemdziesiąt stopni, więc nawet jak siedzisz trochę z boku, obraz nadal wygląda dobrze. Nie robi się blady ani zniekształcony. To skoro ekran mamy ogarnięty, to teraz czas na serce całego zestawu, czyli projektor Formovie Theater. To nie jest zwykły projektor, to projektor laserowy, a dokładniej potrójny laser A L P D cztery kropka zero R G B plus, czyli technologia, która odpowiada za naprawdę mocne kolory, świetną ostrość i bardzo wysoki kontrast. Na papierze mamy dwa tysiące dwieście lumenów I S O, rozdzielczość cztery K, pełne wsparcie dla Dolby Vision, H D R dziesięć plus, a do tego ponad sto procent pokrycia palety barw B T dwadzieścia dwadzieścia. W praktyce obraz wygląda rewelacyjnie, nasycony, czysty z głęboką czernią. Jak na projektor, to poziom bliski O L E D-owi, Tylko na stu dwudziestu calach. Do tego wszystkiego dorzućmy Bowers and Wilkins wbudowany system dźwięku z Dolby Atmos, który brzmi lepiej niż wiele soundbarów. I jeszcze system Google T V, czyli wbudowany Android, aplikacje, YouTube, Netflix, wszystko działa jak w telewizorze. Nie trzeba podpinać żadnych dodatkowych boksów. Ale zanim przejdziemy do działania, to szybki unboxing. W zestawie z projektorem mamy kopertę z instrukcją, ściereczkę z mikrofibry, żeby przecierać soczewkę i dobrze, bo lepiej tego nie robić byle czym. Pilota, klasyczny, prosty, ale wygodny z mikrofonem do obsługi Google Assistant oraz kabel zasilający. Sam projektor jest dość spory, waży prawie dziesięć kilogramów, ale jego design jest naprawdę elegancki. Ciemna obudowa, matowe wykończenie idealnie pasuje do każdego salonu. Wszystko wygląda premium i co ważne, też tak działa. Na tyle projektora mamy wszystko, co potrzeba, żeby podpiąć cały zestaw kina domowego i to bez żadnych przejściówek czy kombinacji. Mamy tu trzy wersje H D M I dwa kropka jeden, z czego jedno obsługuje eARC, więc możesz bez problemu podłączyć soundbar albo AmpliTuner i wyciągnąć z tego dźwięk Dolby Atmos pełnej jakości. Dwa porty U S B dwa zero, na przykład do pendrive'a, dysku z filmami albo do zasilania jakiegoś urządzenia. Wejście optyczne, Ethernet i oczywiście złącze zasilania. Do tego mamy Wi-Fi sześć i Bluetooth pięć zero, więc możesz podłączyć bezprzewodowe słuchawki, myszkę, klawiaturę, a nawet pada. Dobra, przejdźmy teraz do tego, co najważniejsze. Jakość obrazu. I tu mówię od razu, ten projektor to totalny kosmos. Nie wiem, czy to kwestia tego potrójnego lasera A L P D cztery kropka zero, czy idealnego połączenia z ekranem A L R, ale efekt jest taki, że jak tylko odpaliłem Awatara w cztery K z Dolby Vision, to dosłownie wgniotło mnie w fotel. Zero przesady. Obraz wygląda jak z OLEDa, tylko na stu dwudziestu calach. Kolory są soczyste, ale nie przesadzone. Czerń naprawdę czarna, a nie jakaś szarość z projektora. Sceny pod wodą w Awatarze dwa na Disney Plus wyglądają niesamowicie. Niebieskie światło, delikatne refleksy, detale skóry, wszystko aż żyje na ekranie. I najważniejsze, to nie jest efekt tylko w całkowicie zaciemnionym pokoju. Nawet przy lekko zapalonym świetle, dzięki ekranowi A L R, obraz nadal trzyma poziom. Nie ma tego efektu wypranego koloru, który często się pojawia przy tańszych projektorach. Ale filmy to jedno, gry to zupełnie inna bajka. Odpaliłem Ratchet and Clank, Rift Apart i Spider-Man dwa na P S pięć i serio, Formovie z tym ekranem błyszczy. Animacje są mega płynne, kolory w stylu kreskówkowym wybuchają życiem, a efekty cząsteczkowe w Ratchetie wyglądają tak dobrze, że można się zapatrzyć. W Spider-Manie zwróciłem uwagę na refleksy światła na budynkach, cienie pod nogami postaci i odbicia w wodzie. I to wszystko wygląda na tym projektorze lepiej niż na wielu dużych T V. I co ważne, opóźnienia praktycznie nie ma, bo input lag mamy poniżej osiemnastu milisekund, więc spokojnie da się grać bez frustracji. Jeśli chodzi o ustawienia obrazu, to trzeba wiedzieć jedno. To nie jest projektor przenośny, więc nie znajdziesz tutaj miliona automatycznych bajerów. I dobrze, bo to sprzęt, który stawiasz raz i ma działać idealnie. Mamy do dyspozycji ręczne ustawienia trapezu i to działa naprawdę dobrze. Możesz skorygować zarówno klasyczne góra-dół, jak i dokładniej w ośmiu punktach. W moim przypadku udało się bardzo łatwo dopasować obraz do ekranu bez żadnych przekoszeń. Ostrość też ustawiamy ręcznie. Dodatkowo możemy zmienić system projekcji, czyli jeśli ktoś chce zamontować projektor do góry nogami pod sufitem albo za ekranem, to nie ma problemu. Wszystko da się przestawić z poziomu menu. Co do samych ustawień obrazu, tutaj naprawdę da się coś podziałać. Możemy zmieniać jasność, kontrast, temperaturę barw, nasycenie i kilka dodatkowych parametrów. I to nie są ustawienia dla picu, każda zmiana naprawdę wpływa na jakość obrazu. Jeśli ktoś lubi się pobawić albo chce wycisnąć max z Dolby Vision, zdecydowanie warto wejść w ustawienia i pod siebie wszystko dopasować. A jeśli chodzi o sam system, to działa to zaskakująco dobrze. Mamy tutaj Google T V, wszystko chodzi płynnie, bez żadnych zacięć. Jest sklep z aplikacjami, możemy zainstalować Netflixa, YouTube, Disney Plus, Amazon Prime, co tylko chcemy. I co najlepsze, to pierwszy projektor, który u mnie bez żadnego kombinowania odpalił wszystkie filmy z dysku U S B, bo z tymi często są problemy, bo projektor nie ma wgranych specjalnych kodeków. Jeśli chodzi o głośność pracy, to projektor trzyma się na bardzo dobrym poziomie. U mnie było to około czterdzieści decybeli, czyli coś jak lekki szum wentylatora z komputera. Przy oglądaniu filmu tego praktycznie nie słychać, a jeśli korzystasz z zewnętrznych głośników albo masz włączony dźwięk z projektora, to totalnie ginie w tle. Co do temperatury, to też jest bardzo dobrze. Nawet po dłuższym seansie obudowa była chłodna, a pomiary pokazały, że całość trzyma się poniżej czterdziestu stopni Celsjusza. Nie ma tu problemu z przegrzewaniem się, żadnych wentylatorów wyjących po trzydziestu minutach, wszystko działa stabilnie i spokojnie. No i teraz coś, co mnie naprawdę zaskoczyło. Głośniki. W Formovie Theater mamy system audio od Bowers and Wilkins. I to nie jest tylko naklejka dla bajeru. Te głośniki naprawdę robią robotę. Brzmi to jak porządny, średniej klasy soundbar, mamy wyraźne dialogi, głęboki bas, czysty dźwięk przestrzenny, no i co najważniejsze, to gra głośno. Testowałem poziom głośności i spokojnie dobijało do ponad stu pięciu decybeli, czyli jak na wbudowane głośniki w projektorze totalny sztos. Do typowego seansu w salonie absolutnie nie trzeba podłączać zewnętrznego zestawu audio. Dopiero jeśli ktoś ma wymagania kinowe i chce Atmos w pełnym wymiarze, wtedy wiadomo, warto dołożyć zestaw kina domowego. Ale jeśli chcesz po prostu odpalić film z Dolby Atmos czy odpalić jakąś grę, to ten dźwięk w zupełności wystarczy i naprawdę robi wrażenie jak na projektor.
So empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London.
Podsumowując, Formovie Theater razem z ekranem nothingprojector Black Series to jeden z najlepszych zestawów do kina domowego, jakie miałem okazję testować. Obraz wgniata w fotel i to zarówno w dzień, jak i wieczorem. Kolory, kontrast, Dolby Vision, H D R, wszystko działa tak jak powinno, bez żadnych kompromisów. A do tego dźwięk od Bowers and Wilkins, który naprawdę zaskakuje jakością. Ekran A L R robi ogromną różnicę. Dzięki niemu możesz oglądać filmy czy grać nawet przy zapalonym świetle i nadal mieć kinowy obraz. A sama kaseta z ekranem to mega wygodne rozwiązanie. Bez wiercenia, bez kombinacji, po prostu plug and play. Czy to sprzęt warty zakupu? Zdecydowanie tak. To nie jest tania zabawka, ale jeśli szukasz czegoś, co zastąpi ci telewizor i da wrażenie prawdziwego kina, to właśnie to. Link do zestawu znajdziesz w opisie pod filmem. A jeśli masz pytania, śmiało pisz w komentarzach. Postaram się wszystko wyjaśnić.